Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w tę wielką uroczystość zwiastowania Najświętszej Marii Panny. Słowo dzisiejsze to niepłodną. Pamiętam kiedyś, prowadziłem Dzień Skupienia dla księży, i ostatnia msza święta na zakończenie tego dnia była w obecności pewnego księdza biskupa który odpowiadał w tamtym czasie za komisję liturgiczną w episkopacie i z racji tego, że ksiądz biskup musiał szybko wyjechać, ostatnia konferencja o zwiastowaniu była właśnie w ramach kazania i próbowałem przekopać się w zakrystii owego sanktuarium, gdzie byliśmy do lekcjonarza w którym znalazłbym, e, słuchajcie, właśnie Ewangelię o Zwiastowaniu, ale czasu było już tak mało, procesja była ustawiona do wyjścia, więc postanowiłem przeczytać ją z mojego Pisma Świętego, a jedyne, które wtedy miałem to Biblia pierwszego Kościoła, bo akurat używałem tej wersji tłumaczenia właśnie podczas e, tej, tego dnia skupienia. No i to mnie pogrążyło, bo oczywiście nieliturgicznym było użycie tłumaczenia, które nie jest dopuszczone do liturgii, a dwa... Tak niesamowicie dosłowny przekład, czasami aż rażący, czy wybijający nas z rutyny, sprawił, że ja porażająco to zadziałało na owego księdza biskupa i dostałem niezłą reprementę. A reprementa była dlatego, że słowo niepłodną na temat Elżbiety zastąpiono jałową, że Elżbieta była jałowa. Ale przypomniało mi się to w kontekście modlitwy dzisiejszym słowem. Dlaczego? No bo właśnie nasze działania niejednokrotnie czy uczynki, czy czyny nasze codzienne życie jest no, jakbyśmy powiedzieli niepłodne, możemy tak powiedzieć, nie wydając owoców, ale o wiele lepiej pasuje w tym kontekście jałowe. I teraz wszystko zależy od tego, czy otworzymy się na łaskę Bożą i nasze życie przestanie być jałowe, czy będziemy dalej próbowali po swojemu no i właśnie nie tylko będzie jałowe, ale też będzie niepłodne, to znaczy nie zrodzi owoców. Wszystko w naszych rękach, bo Bóg nam daje łaskę. Dzisiaj przychodzi, byśmy mogli przeżyć osobiste zwiastowanie. To dzisiaj właśnie może Bóg uczynić. To, że nasze życie przestanie być jałowe i niepłodne. Wszystko w naszych rękach. Otwórzmy nasze serce na nasze osobiste zwiastowania. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmorzący. Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia już dzisiaj wieczorem, we wstępie poniedziałek.